Nazywam się Włodek Czarzasty, jestem posłem Lewicy z Zagłębia i proszę Państwa, Andrzej Rysuje narysował obrazek, na którym jest moja prześliczna postać razem z prześlicznym moim dziełem. To dzieło Andrzeja Rysuje z podpisem oddaję z wielką przyjemnością na aukcję WOŚP. Osobę, która się zdecyduje, żeby to kupić, zapraszam jednocześnie do siebie na kawę. Przez przypadek jestem również marszałkiem Sejmu, w związku z tym myślę, że miło będzie w Sejmie tę kawę wypić. Andrzej Rysuje, Włodzimierz Czarzasty, to ja. Im więcej wpłynie pieniędzy, tym więcej będzie na Polską Służbę Zdrowia.
I just want to get to know ya.